Urządzenie ma za zadanie poinformować nas, jeśli od urządzenia zaobserwuje jakiś ruch. Urządzenie ma wbudowany mikrofon. Gdy zadzwonimy na urządzenie, mikrofon się aktywuje i słyszymy wszystko, co się dzieje dookoła. Urządzenie jest łatwe w instalacji i w używaniu. Wsadzamy kartę, na przykład Playa, która działa przez rok. Zamykamy wejście SIM. Urządzenie już jest prawie gotowe do działania. Wystarczy teraz tylko i wyłącznie zadzwonić na urządzenie. Gdy zadzwonimy na urządzenie, urządzenie odbierze nasz telefon i zapamięta nasz numer telefonu, będzie wiedziało, gdzie dzwonić. Trzeba za każdym razem, gdy wyjmiemy kartę SIM, zadzwonić na urządzenie, ponieważ przy wyjęciu karty SIM urządzenie zapomina nasz numer. Przy trzecim sygnale powinien się włączyć mikrofon.
Dokładnie tak się stało. Urządzenie już jest prawie gotowe do użycia. Wystarczy tylko wysłać jeszcze 4 jedynki na urządzenie, by je aktywować. Gdy wyślemy 4 jedynki, urządzenie jest aktywne i od urządzenia do 7 metrów, gdy zaobserwuje jakiś ruch, dzwoni na naszą komórkę. Aby deaktywować urządzenie, wysyłamy 4 zera na urządzenie SMS-em. Urządzenie jest już nieaktywne, ale nadal działa. Nadal możemy wysłać 4 jedynki i urządzenie będzie aktywne. Żeby wyłączyć urządzenie, wyciągamy kartę SIM, urządzenie jest wyłączone. To urządzenie można używać też w domu, w jakimś magazynie, nie tylko w aucie. Tu jest wejście zasilania, możemy je podłączyć pod gniazdko w domu lub poprowadzić kable lub pod zapalniczkę w samochodzie. Urządzenie fajne, polecam wszystkim, którzy nie mają za dużo pieniążków, żeby takie urządzenie kupić. Karta kosztuje 5 zł. Mniej więcej można ustawić ją, żeby była ważna rok, czyli trzeba ją doładować 5 złotymi, czyli 10 zł. Dosyć tanie, fajne i możemy użyć nawet nie tylko w aucie, w magazynie i w domu.
Wkładacie kartę i automatycznie jest aktywowany. Wysyłacie tylko na ten numer SMS, na jaki numer ma dzwonić alarm. Ustawiacie w domu, wysyłacie SMS 4 jedynki na kartę i automatycznie jest włączona ta czujka. Jak ktoś wejdzie do domu, to alarm będzie do Was dzwonił. Naprawdę warto takie coś sobie kupić na święta na przykład, czy ogólnie jak wyjdziecie z domu, włączacie alarm i jak ktoś wejdzie do domu, to wiecie, że ktoś się włamał. I wtedy szybko jedziecie do domu i wiecie, co macie zrobić. Teraz Wam pokażę, jak to działa. 4 jedynki wciskamy, żeby aktywować alarm. Wysyłamy SMS na kartę. Dostajemy SMS-a, że alarm jest włączony. I teraz zobaczcie, jak to działa. Żeby wyłączyć alarm, wysyłamy SMS 4-0. I to wszystko.